Wszystko już wiemy. I musimy przejść placyk obok, bo 180 mocy. Dasz pan, ale urwał wiarę. Dojdziemy placyk obok. Cirari. A to pod słońce faktycznie chuj, nic nie widać. Albo niewiele widać. Do miasta perfekcja. Tari, ta, ta, taj. Tara, ta, ta, ta.
O to bym zapytał.
Kijanka! Obrotomierz widać?
No, nawet roku nie potrafię dojrzeć.
Ostatnio kupiliśmy takie ze dwie i to 1.6 były.
No, 200.
One fantastyczne były. Panoramkę też miała, też biała.
Widziałem na filmie.
Widziałeś, co? Chłopak szukał też czegoś z klasy niemieckiej, ale... I radar. Ominął wszystkie Passaty, ominął wszystkie inne cuda.
No, to bym zapytał.
To kogo tu pytać, bo to kosztowało nawet niezłe pieniądze wtedy.
No, to jest profil. Tak.
No, prosit właśnie. Tylko kto tu siedzi na tej budce? Chwileczkę. Fura naczelnika jest. Nie ma wstydu. Jest tu kto? 200 przebiegu, okej, danke.
A tą kiję?
Ja ma 77 na lotnie 15.
A benzyna?
1.6 benzyna, uturbiona, 160 koni coś. 77 przebiegu, 19 300. To jest ta? Ta. 19,3 Tarraco, 72 przebiegu. Samoparkująca. Kamerka. Panoramka. Jakoś nawet. Auta brzydkie nie są. Automat? Chciałeś automata czy manualną?
No tata już musi być.
No to proszę cię, właśnie to bym się zmartwił, że chcesz manualną w takim samochodzie.
Nie, wszystko nie.
Dwurura klasycznie, wszystko się zgadza. Rys jakiś na nich nie widać.
O ci cholera, kamera jest.
A to jest ostatni plac, czy coś mam jeszcze zobaczyć?
Mamy.
A jakiś większy, czy coś mniejszego? Taki jak tu, czy?
Większy. No i tyle. O. Pim, pim, pirim, pim, pim. Say no. Bum, bum, burum, bum, bum. Tari, ta, ta. 4-0 TDI to nie. Tari.
Stara, to idę teraz wyciągnąć. To?
A psik.
To jest Skoda, Kodiaq.
To jest długa, no. Kodiaq chyba w sporcie, bo na czarno wszystko.
Fajna, no. No, Sport Life.
21, to nie?
Nowa lampa. A
Tarako 20 to będzie w chuj kosztowało.
też 21,2 może kosztować.
How much Tarako?
To nie ten majster. A też do Alika podobny, bo z brodą. O Jezus, dzięki. D350. To pana Alika to nie. GTI. No tam nie. Dobra. Się nam się już dopiero widział, raz zgubił, ale już go raz znaleźliśmy. Jak się zgubi drugi raz, to jest możliwe, że już nie znajdzie. Idziemy, ale chwileczkę. Majster teraz patrzą na to, co się tu wyprawia. Dwie nowe, świeże, pachnące dostawy. Jedna. Gdzie jest druga? Tu jest druga. Świeżaki. Taki tutaj codziennie przyjeżdża kilkanaście transportów codziennie po 8 samochodów około na pacerności. Jakie fury są wielkie. Teraz tu przejdziemy obok, bo fajne sztuki. No Passat w RC nie pasował opakom. Dziwię się, dwulitrowy. 160 przebiegu, chcą benzynę i nie pasował. Nie wiem dlaczego.
V60 diesel. A tu byliśmy przed momentem, przepraszam. Wszystko mi się popierniczyło. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.